To jest Drozdowisko, czyli autorski podcast Teresy Drozdy zajmujący się kulturą w niemal wszystkich jej przejawach. Drozdowisko to teatr, literatura, piosenka i film. To rozmowy z twórczymi ludźmi. To kulturalne podróże po Polsce i Czechach. To wspomnienia o ludziach kultury i dużo archiwaliów. Drozdowisko to po prostu ja, Teresa Drozda. Spotykamy się pod Pałacem Kultury, właściwie trochę w miejscu, w którym bardzo często spotkać można aktorów teatru dramatycznego, a mianowicie w Cafe Kulturalnej. A gościem Drozdowiska jest kurator tegorocznych warszawskich spotkań teatralnych, czterdziestych pierwszych warszawskich spotkań teatralnych, Wojciech Majcherek. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się, witam.
Pijemy sobie lemoniadę, no i spróbujemy wam trochę opowiedzieć o tych warszawskich spotkaniach teatralnych. Czterdzieste odbyły się online, ale jak je traktujecie? Jako rzeczywiście odbyte?
No tak, one są w numeracji, że tak powiem, co zresztą jest, myślę, że, że trzeba to zachować, dlatego że warszawskie spotkania teatralne są oczywiście festiwalem teatralnym e, zapoczątkowanym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. I historia tego festiwalu jest historią festiwalu i teatru polskiego, ale też odbija się w, tej, w dziejach tej imprezy po prostu historia tej naszej rzeczywistości, tego ponad półwiecza i różne dramatyczne momenty, dramatyczne nomen omen, e, e, odbijały się w tym festiwalu. Przecież były przerwy, na przykład w latach osiemdziesiątych w, w okresie stanu wojennego, kilkuletnia przerwa. Później po osiemdziesiątym dziewiątym roku, w latach dziewięćdziesiątych festiwal się odbywał, ale też przechodził różnego rodzaju turbulencje. W pewnym momencie zaprzestano organizowania tego festiwalu. Wrócił. Znaczy, można by napisać historię teatru,
Mhm. O, dziękuję bardzo, moja lemoniada.
można by napisać historię warszawskich spotkań teatralnych, w, w których zawiera się też historia Polski, historia nasza. I dlatego mówię, że ta poprzednia edycja, która rzeczywiście w całości miała charakter tylko internetowy, tylko online się odbyła. Byliśmy w różnych teatrach, stamtąd były transmitowane spektakle na żywo, ale można było je tylko oglądać w internecie. I wydaje mi się, że te okoliczności, które spowodowały, że ta czterdziesta edycja musiała się odbyć w takiej formie, to też jest element tej naszej historii. No bo pandemia jest też naszą historią.
Mhm, mhm. Bezwzględnie i będziemy się jeszcze, myślę, długie lata do niej odnosić, pod warunkiem, że rzeczywiście już możemy powolutku się z niej wycofywać, no bo teatry się otwierają w reżimie sanitarnym, ale no jednak już do tych teatrów możemy zacząć przychodzić i te czterdzieste pierwsze spotkania będą w takiej formie hybrydowej, to znaczy część spektakli będzie również streamingowana, ale bilety są, można je kupować i do teatru na te spektakle, które przyjadą z różnych stron Polski, będzie można przyjść.
No tak, to myśmy się zdecydowali zorganizować tę edycję no możliwie jak naj, najszybciej, kiedy tylko było można, prawda? No, festiwal w, w ostatnich latach zawsze, zawsze się odbywał w takim terminie wiosennym, marzec, kwiecień, maj, prawda? Więc chcieliśmy do tego rytmu wrócić.
Jak najbliżej tego terminu by.
Tak, tak, tak. I, i oczywiście wykorzystać no, tę możliwość, no, która się otworzyła, że, że do teatrów możemy, możemy wrócić. Nadal oczywiście musimy respektować pewien reżim sanitarny, no, który przejawia się przede wszystkim w tym, że tylko pięćdziesiąt procent publiczności możemy zaprosić. Ale w związku z tym zdecydowaliśmy, że każdy spektakl zaproszony na festiwal będzie dwukrotnie pokazywany, no żeby tę publiczność mo- możliwie powiększyć. No i decyzja o tym, że e, będzie ten program online, na który się złoży e, pięć rejestracji spektakli, które są w programie festiwalu, plus trzy dodatkowe takie jakby ekstra. To też jest pewien ukłon wobec publiczności, która nie może uczestniczyć w festiwalu. To w jakiejś mierze było pokłosie też tej edycji poprzedniej, bo mieliśmy bardzo dużo głosów pozytywnych. To znaczy takich lu- ludzi, którzy pisali w, w, wprost, że nie mogliby tych spektakli zobaczyć, bo nie pojadą do tych teatrów, skąd przedstawienia były transmitowane, nie, nie, nie mogliby też do Warszawy przyjechać na festiwal, a to im stworzyło możliwość kontaktu z tymi teatrami, z tymi aktorami, z tymi spektaklami. Oczywiście Ta forma pokazywania teatru za pomocą łączy internetowych oczywiście nie zastąpi żywego teatru i, i byłbym naprawdę ostatni, który by się na to y, godził. Ale niemniej wydaje mi się, że to doświadczenie obecności teatru w internecie, które tak się wzmożyło w okresie pandemii, wy, wy, wymuszone, ale, ale wydaje mi się, że ono może zostać z nami.
No, wymuszone przez nią zostało w jakiś sposób.
To znaczy, powtarzam, nie za, w żadnej mierze nie zastąpi żywego teatru, ale może być jakąś formą takiej stałej możliwości udostępniania spek- spektakli teatru widowni, która nie może mieć w innej, w innej formie z kontaktu.
Mhm.
Więc dlatego ten program online tegorocznych spotkań jest tak też rozbudowany.
Tak, no to jest w ogóle temat, ten teatr online, jak on funkcjonuje, jak on zmienił funkcjonowanie teatru, jak on też zmienia planowanie na przykład premier. To jest osobny temat, na który może kiedyś uda się nam porozmawiać, może nawet w trochę jeszcze większym gronie, bo, bo ja też o tym myślę i też ciągle o tym słucham i też sama, sama o tym właśnie myślę i gadam. Ale rzeczywiście przejdźmy do, do tego, jaka idea przyświeca tegorocznym czterdziestym pierwszym spotkaniom teatralnym, warszawskim spotkaniom teatralnym. Czy one są też jakimś kompromisem, czy one są jakąś wypadkową całej tej sytuacji, czy jak właściwie konstruowałeś ten program?
No, selekcja na pewno była utrudniona z, z, z oczywistych powodów. No, po pierwsze cały te, te kilkanaście właściwie ostatnich miesięcy, czyli końcówka poprzedniego jeszcze sezonu, no i właściwie cały ten sezon, to, to był cza- czas pokiereszowany zupełnie. Życie teatralne też zostało dotknięte przez pandemię. No wiemy, ile spektakli było odwołan- odwoływanych, premier, przenoszonych.
Przenoszonych, tak. No.
Przez te kilkanaście miesięcy to pewnie na palcach jednej ręki moglibyśmy policzyć miesiące, w których teatry mogły grać, więc to wszystko oczywiście wpływało na na wybór. No, trzymaliśmy się zasady, że zapraszamy premiery z poprzedniego roku. I stąd w tym programie się znalazły jeszcze premiery, które zdążyły się odbyć przed wybuchem pandemii i takie, które teatry zdołały zrealizować w trakcie. Ciekawy jest przypadek Jęczyny ze Starego Teatru, bo premiera tego przedstawienia oficjalna odbyła się trzydziestego pierwszego grudnia zeszłego roku, czyli w Sylwestra online. Więc wybór był utrudniony. To w jakiejś mierze się odbiło W, w taki sposób, że ten program jest troszkę skromniejszy niż zwykle, bo mogliśmy zaprosić sześć przedstawień. Na spotkaniach teatralnych w ostatnich latach bywało więcej. Ale z drugiej strony te, te pięć, sześć przedstawień to był też taka, taka pewna norma tych warszawskich spotkań teatralnych, które pamiętamy jeszcze na przykład z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Wtedy te, ten wybór był bardzo, bardzo taki, powiedziałbym, wyśrubowany. E, e, no ale liczba to jest liczba. Najważniejsze jest to, co pokazujemy. Pytałaś o to, czy, czy była jakaś idea. E, warszawskie spotkania teatralne tym się charakteryzują, że ideę mają właściwie tylko jedną i prostą, no, że najlepsze, no tak, no cokolwiek to znaczy, prawda?
Najlepsze spektakle minionego roku.
W tym sensie mi się podoba ten festiwal, <laughs> zarówno jako jego widzowi od lat, jak i obecnie kuratorowi, bo jest swoboda, tak, to znaczy tutaj nie, nie ma z jakichś z góry powziętych haseł, że na przykład, nie wiem, zapraszamy tylko młodych, albo zapraszamy klasykę, albo zapraszamy spektakle pod jakimś hasłem tematycznym, prawda?
Wolność po prostu.
Są takie festiwale, które tak są e, organizowane i, e, i to jest do, też się, się sprawdza, czy może przynosić dobre rezultaty, ale jednak w wyższej cenie tutaj tę e, swobodę. Oczywiście e, ta, ta selekcja, czy ten ostateczny wybór, jaki się dokonał, e, później powoduje, że okazuje się, że te spektakle wchodzą w jakiś ze sobą kontakt, tworzą jakieś wątki, można jakieś nici między nimi e, przeciągnąć, że tak powiem. I tak chyba w tym programie się też stało, bo z jednej strony mamy trzy spektakle twórców uznanych, znaczy takich, którzy już bywali na spotkaniach, warszawska publiczność ich zna doskonale. No to jest oczywiście para Monika Strzępka i Paweł Demirski z Jańczyną ze Starego Teatru. To jest druga para z, z, znana doskonale dramatopisarsko-reżyserska, czyli Jolanta Janiczak i Wiktor Rubin, którzy przywiozą spektakl z Teatru imienia Fredry w Gnieźnie i tak nikt mi nie uwierzy. No i Jan Klata z Długiem z Teatru Nowego w Krakowie. No i to są twórcy doskonale znani. A drugą trójkę tak się złożyło, ale powtarzam, to nie było zaplanowane. No to, to tak się tak z, z, stał się znaczący przypadek.
Znaczy, no tak się ułożyło, no tak.
O. E, e, I tę drugą trójkę tworzą debiutanci dla odmiany. To znaczy reżyserzy, których spektakle nigdy na warszawskich spotkaniach teatralnych do tej pory nie były prezentowane, bo to są Młodzi twórcy. Jeden z nich, Jędrzej Piaskowski, jest może bardziej znany w Warszawie, bo, bo realizował swoje spektakle w T R-ze i w Nowym Teatrze w Krakowie. Natomiast i, w jego, i on przywiezie z Teatru imienia Osterwy w Lublinie adaptację Nad Niemnem Orzeszkowej.
To jest szalenie ciekawe w ogóle i, i, i bardzo intrygujące.
No tak, to myślę, że tak. Istnieje oczywiście taki stereotyp wokół Nad Niemnem, że to jest taka tak zwana lekturowa nuda, prawda? Wszyscy przewracają oczami, jak słyszą tytuł Nad Niemnem, to im się źle kojarzy. Ale proponowałbym Państwu, że, żebyście to uprzedzenie jednak przełamali i zobaczyli ten spektakl, bo on prze, przewartościuje wa- waszą opinię na temat tekstu Elizy Orzeszkowej. Ale wracając do, do reżyserów. To dwóch pozostałych to jest Radek Stępień, który wyreżyserował Matkę Witkacego w Teatrze Nowym w Poznaniu, i Franciszek Szumiński. To jest akurat reżyser no, na, naprawdę na początku swojej drogi, który przygotował adaptację Śmierci Iwana Ilicza Tołstoja w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku. I tu jest jeszcze jedna rzecz, która wyszła w tej selekcji, że wszystkie trzy spektakle opierają się na klasyce literackiej. I wydaje mi się, że ta konfrontacja może być ciekawa. No, mam nadzieję, że ta trójka reżyserów będzie znaczyć w naszym teatrze jeszcze więcej i możemy z nimi wiązać jakieś nadzieje na, na przyszłość.
Mhm.
Ale zwróciłbym może tutaj, nie chciałbym, nie wiem, wskazywać szczególnie palcem, tak, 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 to absolutnie nie, ale z, zwróciłbym uwagę na, na śmierć Iwana Ilicza, ponieważ to jest spektakl, który miał premierę jeszcze przed pandemią, natomiast jak wiemy doskonale, to utwór Tołstoja to jest absolutna klasyka, jeden z najwspanialszych, najważniejszych tekstów poświęconych śmierci i chorobie.
Tak, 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 że to coś lepsze, a tu coś bardziej, tak.
I w związku z tym wydaje mi się, że w kontekście te, tego, czym żyjemy od ponad roku, ten spektakl brzmi dotkliwie, bo wszyscy z tym doświadczeniem się mierzymy, śmierci i, i, i choroby, prawda?
Mhm.
No dużo by na ten temat mówić, ale e, proszę zwrócić uwagę na przykład, e, jak środowisko teatralne zostało dotknięte przez No, śmierci wielu, wielu twórców. No, z tych osób, które odeszły, można by stworzyć naprawdę cały apel poległych. To, to, to jest, jest strata zupełnie nie, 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 niewyobrażalna.
Nierozłożona na lata, prawda, co powinno się normalnie w taki sposób wydarzyć, tylko skoncentrowana w ciągu kilku, kilku, kilkunastu miesięcy.
Tak. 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 Wiele osób, które na, naprawdę mogły żyć, prawda, pracować, tworzyć. Nagle z dnia na dzień przychodziły wiadomości, że no ich nie ma. No. To, i, i dlatego wydaje mi się, że to przedstawienie brzmi jakoś szczególnie, no po prostu. W, w ramach tego programu online zostanie pokazana rejestracja spektaklu Der Boxer według Króla Twardocha w reżyserii Eweliny Marciniak, spektakl Tali Theater w Hamburgu. Warszawskie spotkania teatralne od wielu już lat hołdowały takiej tradycji, że były tu prezentowane przedstawienia polskich twórców zrealizowane za granicą. No, chcieliśmy jakoś podtrzymać tę e, tradycję, no ale e, no, nie, nie, nie było szans a, absolutnie, żeby już w czerwcu zaprosić jakiś zagraniczny teatr, natomiast e, no, w tej formie online'owej to e, bardzo ciekawe przedstawienie będziemy chcieli zaprezentować, a przypomnę, że Ewelina Marciniak otrzymała za ten spektakl nagrodę za najlepszą reżyserię w niemieckim teatrze w poprzednim jeszcze sezonie. To jest, była taka prestiżowa nagroda Fausta. Więc myślę, że na, naprawdę warto ten spektakl zobaczyć. A jeszcze tym takim bonusem będzie pokaz spektaklu Fanny i Aleksander, no według oczywiście scenariusza doskonale znanego filmu Ingmara Bergmana. To jest spektakl z Teatru Modrzejewskiej w Legnicy w reżyserii Łukasza Kosa. Tutaj jakby jest taka sprawa związana z tym spektaklem, że nie mogliśmy go pokazać w Warszawie, dlatego że on ma taką specjalną swoją konwencję, że publiczność chodzi po różnych miejscach w teatrze i w tych różnych miejscach rozgrywają się sceny. W tych warunkach jakby obostrzeń sanitarnych bardzo było trudno to przeprowadzić.
Mhm.
Nie mówiąc o tym, że wnętrze Teatru Modrzejewskiej w Legnicy jest jedyne w swoim rodzaju i no nie...
I ni- nijak się nie da, tak, rozumiem, dopasować wnętrz Pałacu Kultury.
Tak. No tak, to trzeba by na nowo to wszystko zainscenizować i stworzyć inne jakby to, to inną scenografię.
Mhm. Stworzyć nowy spektakl trochę.
Tak, inną scenografię.
Mhm.
Ale z drugiej strony wydało mi się i nam, że W tym spektaklu jest taki rodzaj e, przy różnych trudnych te, te tematach i problemach, jakie on e, porusza, też aktualnych, ale jest tam gdzieś zawarta taka e, wspaniała, piękna pochwała teatru. I, e, i w tym czasie, kiedy znowuż chcemy się cieszyć teatrem, znowuż go e, przeżywać, czuć jego potrzebę, wydało mi się, że ten spektakl e, warto pokazać. No a my jako gospodarze Teatr Dramatyczny e, chci- chcieliśmy też e, Państwu przedstawić swo- swoją pracę i to będzie na żywo pokazany spektakl Protest według jednoaktówek Hawla w reżyserii Aldony Figury. No, my, myślę, że ciebie nie trzeba przekonywać.
Ja widziałam to przedstawienie tuż po premierze, czy w ogóle premierę i byłam tym spektaklem zauroczona i on też miał premierę jakoś chwilę przed, mam wrażenie, pandemią i nie zdążył się wygrać również, prawda?
No tak, tak. Tak, tak. Ale został już jakoś doceniony, bo aktorzy występujący w tym spektaklu dostali nagrody indywidualne na Festiwalu Sztuki Aktorskiej w, w, w Kaliszu. Więc warto ten spektakl na pewno zobaczyć.
To nie ulega wątpliwości. czterdzieste pierwsze warszawskie spotkania teatralne w Teatrze Dramatycznym w Warszawie od szóstego do dwudziestego czerwca. I te pokazy online, i te pokazy na deskach teatralnych. Ale rozumiem, to już ostatnie słowo, ostatnie zdanie, że letni Festiwal Teatru Dramatycznego w lipcu będzie.
Tak, tak. Planujemy oczywiście ten lipcowy przegląd, on się odbędzie, no tak jak co roku się odbywał. No a w, ty, a w, a w tym roku no będzie może miał też szczególny wymiar, bo to będzie takie podsumowanie no, tego okropnego sezonu ostatniego.
No i na, na, te, na te wydarzenia lipcowe tutaj w Dramatycznym ja też czekam, bo jest co nadrabiać. No ale na razie cieszymy się warszawskimi spotkaniami teatralnymi. Drozdowisko w miarę swoich możliwości też będzie te spektakle czy na scenie, czy online e, oglądać i pewnie Jacek Kosiński, jak go znam, coś wam również o tym opowie. Wojciech Majcherek był e, naszym gościem. Bardzo, bardzo ci dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Ale nam zawiało na koniec. Dziś to wszystko, zaś w najbliższych odcinkach Drozdowiska spodziewajcie się między innymi rozmowy z Magdaleną Grzebałkowską o Wojence, zaproszenia na festiwal filmowy Młodzi i Film do Koszalina, wizyty w Teatrze Żelaznym w Katowicach, o którym wspominał niedawno Artur Barciś, francuskich impresji Adrianny Godlewskiej, no i spotkania z Barbarą Horawianką. Nie wiem, jak ja to wszystko pomieszczę.
Jeśli podobał Ci się ten podcast, postaw mi kawę. Albo zostań jego patronem na dłużej. Odpowiednie linki znajdziesz w opisie. Oprawa muzyczna Dorota Barová. Pod tytułem Drozdowisko jestem na YouTubie, Spotify'u, Google Podcasts i innych platformach. Polecam się też na Facebooku, Instagramie i w serwisie strefa piosenki kropka p l. Każdej z tych internetowych dróg możesz użyć, żeby się do mnie odezwać. Teresa Drozda, dziękuję, do usłyszenia.